Hej, Daisy. Jak ty wlazłeś, jak furtka była zamknięta? Co? No nieważne, kto idzie na spacer? Taki wieczorny. Dwudziesty. O! Mam tą słodką. O! Dobra, Daisy. Polataj sobie. Pobiegaj. Rób co chcesz. Eee, napij się mleka i chodź. Idziemy na spacerek. No chodź. O Boże, ale biegają, ale biegają. Dopiero wieczorem to jest zabawa. Chodź, Reksio. No chodź. Ty, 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 ty. Ty się tam, Daisy, nie interesuj. Chodź na spacer. Chodź się pobawić wieczorem. No, dopiero wieczorem to się zabawa zaczyna. O ty, mój labradorku, ty. Co? No pierdolisz sobie dzisiaj marchewkę znowu? No już chrupiesz jeszcze. Chodź. Chodź. No chodź, idziemy się bawić w sianie. No chodź. Czekaj, mam brudny ten. Już? A nie, punkt ostrości nie działa. Dobra, chodź. No Daisy, ty se wypij trochę mleka. O, tam, tam jest przy mleku. Nie widać na kamerze. Kuźwa. Ale się to słabo zamyka. Dobra, chodź. Chodź, Reksiu, biegniemy w siano! A raczej w słomę! Tu? Mam cię gonić? Dziura. O, ty! O Boże. Reksio! Jak słyszysz te lisy, to je bierz! Teraz poudajemy ból kolana. Już się tam złapę. A, fuck, a! A! Moje kolano! A! Fuck. A! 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 Ała! Ała!
Ała, ale serio. Ała. Rex, byś tu przyszedł, mnie pocieszył. Mnie tu kolano boli. Ała. Ała. Ale fajne ptaszki. No nic się nie zainteresuje. Wcześniej to przylatywało. Dobra, nagle ożyłam. Ja piździe, Reksio, nie biegaj tak szybko. Ja nie mam pięciu lat. Niestety mam jedenaście, tak wiem, jestem starym kuniem. Reksio, ty nawet całego roku nie masz. Oszczędź mnie. Ale, ale mi nogi zdrętwiały. O Jezu. Ja cały czas czuję, jakbym biegła. Ajaj! Jaki dziad! Polujemy na niego. Ale mnie nie słyszy. Koła! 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 Poczekajcie. I co, Reksio? Wytropiłeś coś? Ale Rex, ja do ciebie nie podchodzę. Ale dziurę skubaniec wykopał. A! Noż, kuźwa, już go miałam. Słyszałeś to, Rex? No zajęty zabawą. Ale w kartofle nie, bo mnie tata ubije. Jak się dowie, że mu zmiażdżyliśmy kartofle, znaczy ten, górę kartofli. A chuj z tym. A chuj z tym. Rex, do lasu nie idziemy. No, no, no. To o północy się idzie, to lepiej. Słychać wtedy dziki. Chodź.
A mamy dwudziestą piątą. Reksio, tu do lasu nie idziemy, o północy najlepiej. Tam wtedy fajnie słychać dziki, jak na przykład wczoraj. O drugiej w nocy jeszcze nie spałam, bo nie mogłam zasnąć. A miałam wstać na siódmą. Eee, poszłam do lasu. No tak północ pierwsza, druga w nocy to jest tak najlepiej, bo tak dziki wtedy słychać. Jest tak ogółem fajnie. Rex, idę ma na marchewki, idziesz? Reksio! Będziesz jadł? Oczywiście, że opierdoli. Reksio! Chodź na marchewki! I nie widać skreta syna. No widzę, ogon ci wystaje. O fuck, ale tam była dziura. Raz, raz. O Boże. I w środę chyba też nie będzie filmu. O Boże, po prostu muszę z siostrą jechać. Czy siostra jedzie do fo, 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 foniatry? No taki spec od wymowy tam. I żeby ten, jak będziemy wracać, to żeby do Maka wejść i pozjeżdżać na tej zjeżdżalni, żeby się tata już nie fatygował. Odkopałeś ziemniaki, no co ty zrobiłeś? Idziemy. Odkop... A, fuck, ugryzł mnie. Ugryzł mnie, skrata syn. Odkopałeś ziemniaki! Teraz muszę je zakopać. Gdzie ta dziura była? Reksio! Ziemniaki! Czyli co tu jest? Prazoki? Nie, nie prazoki. Denary? Tak, to są denary. Te, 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 ja ci dam zaraz kopanie. Że kopa w dupę dostaniesz, to się jutro obudzisz. No gdzie? To muszę to zakopać. Bo inaczej zgniją, no. No ty już kopiesz drugą dziurę, sio! Sio, już kopiesz drugą, to ja to zasypę. Dobra, już. Ja ci dam kopanie. Chodź, idziemy na marchewki, jak taki jesteś głodny. Chodź ci pokraję trochę, tam jest scyzoryk. No już kopię, już. Odejdź, piesek. Szkoda, że nie masz obroży. Dobra, bie, bierę cię. Masz problem. Dobra.